Mimo przecież tak dużego ubytku zasobów pracy w minionych dekadach, okazuje się, że ta gospodarka lokalna działa ale dobrze, powiedziałbym nawet, że działa coraz lepiej. To wynika także z danych, które dzisiaj zobaczymy w trakcie, w trakcie spotkania. Okazuje się, że ten, ten napływ z Ukrainy, i o tym mówiła przed chwilą pani dyrektor Wolińska, może być bardzo dużą szansą dla Polski jako kraju oczywiście, ale wydaje mi się, że tak dla poszczególnych regionów. I tutaj z mojej perspektywy Opolszczyzna jest bardzo dobrym przykładem takiego miejsca, gdzie warto zadać sobie pytanie, co można zrobić, żeby zachęcić obywateli Ukrainy, żeby tutaj nie tylko przyjeżdżali, ale także żeby chcieli tutaj pozostać. Bo wydaje mi się, że to jest dość kluczowa sprawa i to, co wynika z danych, którymi dysponujemy, to to, że osoby docierające do Polski z Ukrainy po pierwsze lokują się w dużych, największych miastach, czyli w tych miejscach, gdzie jest najlepszy dostęp do usług publicznych, ale także gdzie rynki pracy działają najlepiej, ale także siłą rzeczy docierają do tych miejsc, gdzie wcześniej diaspora ukraińska była silna. No i teraz oczywiście Opole prawdopodobnie jest nieco na uboczu tych, tych ścieżek, natomiast z danych, którymi dysponujemy, wynika, że dociera tutaj całkiem pokaźna grupa osób z Ukrainy. Będziemy o tym dzisiaj rozmawiać. Pytanie, co można zrobić, żeby tych osób było więcej i jak powiedziałem, żeby chciały tutaj pozostać. Wydaje mi się, że wciąż fundamentalną kwestią pozostaje jakość rynku pracy, to znaczy oferta, którą te osoby, z której te osoby mogą korzystać, wsparcie na poziomie choćby kursów językowych, dokształcania, poprawiania kwalifikacji, co wydaje się niezbędne, biorąc pod uwagę różnice między systemem kształcenia w Ukrainie i w Polsce, ale także cały zestaw elementów, które wiążą się z rynkiem pracy. I tutaj zwróciłbym uwagę przede wszystkim na kwestię opieki nad dziećmi, edukacji i prawdopodobnie dostępu także do ochrony zdrowia.
Tematem czwartego Opolskiego Forum Zawodowego jest integrujący się rynek pracy. Czyli jak sama nazwa wskazuje, z jednej strony będziemy mówić o tym, co się dzieje na rynku pracy, będziemy prezentować wyniki badania popytowego wśród przedsiębiorców, takiego badania najnowszego, bo przeprowadzonego we wrześniu tego roku. A w drugiej części dzisiejszego forum porozmawiamy o wielu, wielu aspektach związanych z integracją osób, szczególnie uchodźców z Ukrainy, w sensie kulturowym, w sensie językowym, w sensie również rynku pracy, ale pewnych barier i trudności, czy wręcz niebezpieczeństw, na których osoby z Ukrainy mogą w Polsce się natknąć. Na koniec debata ekspertów dotycząca właśnie przyjęcia przede wszystkim cudzoziemców na polskim rynku pracy, ale również w zakresie tego, co się dzieje w gospodarce i tego, czego możemy się w najbliższym czasie spodziewać. Pracownicy z Ukrainy nie są konkurencją. O, te osoby uzupełniają liczne wakaty, które do tej pory były w naszym regionie. Pracodawcy wręcz się cieszą, że mogą kogo zatrudniać. Jeszcze przed tą wielką falą migracji pracodawcy mieli kłopot z pozyskaniem tak de facto pracowników, szczególnie na prace proste. A tutaj osoby z Ukrainy głównie się nimi zajmują, ale też warto podkreślić, że wypełniły te osoby w jakimś sensie również luki w specjalizacjach i w zawodach, wymagających wyższych kwalifikacji. Myślę tutaj przede wszystkim o branży medycznej, o zawodach związanych z opieką nad osobami starszymi, czy też właśnie chorymi.
Urząd Marszałkowski przede wszystkim bada rynek pracy i jest w stałym kontakcie zarówno z przedsiębiorcami, jak i z instytucjami, które mają wpływ na nasze firmy. Bardzo ważne jest, abyśmy pomagali naszym przedsiębiorcom, ale też ludziom, którzy pracy poszukują, młodym ludziom, którzy chcą rozpocząć swoją karierę zawodową. To dzisiejsze forum to już czwarte, czyli już od czterech lat spotykamy się zarówno z przedsiębiorcami, jak i z instytucjami, aby o tym, w jaki sposób można naszym przedsiębiorcom, ale także młodym ludziom pomóc dyskutować. Przygotowanie do wyzwań jest bardzo ważne z prostego powodu. Tylko wiedząc, jak reagować na trudne, kryzysowe sytuacje, w których się znajdujemy, możemy wyjść obronną ręką.
Będziemy mówili o tym, jakie są szanse w ogóle rynku pracy ogólnie, czyli popyt na pracę i to, czy będzie, grozi nam katastrofa, czy nie. Ja raczej chciałabym wierzyć, że katastrofa nam nie grozi, choć wiele symptomów ryzykownych sytuacji jest. I będziemy mówić o tym, czy cudzoziemcy, w tym uchodźcy z Ukrainy, no to taki najbardziej gorący, świeży temat, mają szansę odnaleźć się na naszym polskim, w tym opolskim rynku pracy i czy rynek pracy jest takim dobrym właśnie miejscem, na którym może się odbyć skuteczna integracja. I, i chcę powiedzieć, że ja patrzę na uchodźców i na cudzoziemców, którzy napływają do Polski, jak na wielką szansę dla naszego rynku pracy, dla naszej gospodarki, dla naszego społeczeństwa, ponieważ przynoszą ze sobą świetne kwalifikacje niejednokrotnie, a nawet jeżeli nie są to świetne kwalifikacje, to z kolei zdolność zajmowania tych stanowisk pracy, których Polacy już nie chcą zajmować, tych niewymagających wysokich kwalifikacji. I są dane, które mówią o tym, że przypływ cudzoziemców ma szansę przełożyć się na wzrost polskiego P K B, a tego nam bardzo, bardzo potrzeba.